Rozpoczął się karnawał, czas radości, tańca i zabawy. W Domu Pomocy Społecznej dla dzieci w Iwoniczu również nie mogło zabraknąć tej wyjątkowej atmosfery. Mieszkańcy placówki wzięli udział w balu karnawałowym, który został zorganizowany z ogromnym zaangażowaniem personelu i samych podopiecznych.
Staramy się po prostu zachować wesołą taką atmosferę, czyli organizujemy różne okolicznościowe wydarzenia i takim dniem jest właśnie dzisiejszy dzień, w którym mamy bal. Mamy udekorowaną całą salę, wszyscy nasi mieszkańcy, ci, którzy będą mogli w tym uczestniczyć, przyjdą wy w swoich pięknych jakichś tam kreacjach karnawałowych. Oczywiście nie tylko mieszkańcy, ale też i wszyscy na tym pracowali. Kuchnia naprawdę spisała się na medal, mamy wspaniałe pączki i inne smakołyki.
Mimo tej radosnej chwili D P S zmaga się z wieloma wyzwaniami. Przebywają tu dzieci i dorośli wymagający stałej opieki.
Dom Pomocy Społecznej dla dzieci w Iwoniczu jest prowadzony przez Zgromadzenie Sióstr Felicjanek. Jest to placówka, w której możemy przyjąć osiemdziesięciu mieszkańców. W tym momencie jest siedemdziesięciu sześciu. Mieszkańcy do nas są przyjmowani w wieku od trzech do osiemnastu, lecz mogą u nas zostać do końca życia. I tak w tej chwili mamy dwóch przedszkolaków, siedemnastu chłopców, którzy są w takim wieku jeszcze edukacyjnym, dwudziestu dwóch niestety ciężko chorych leżących. Pozostali to są tacy w wieku trzydzieści i starsi, którzy po prostu oprócz niepełnosprawności intelektualnej też jest wiele innych niepełnosprawności sprzężonych.
Placówka działa od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku, a jej budynki, infrastruktura czy wyposażenie wymagają pilnych remontów i modernizacji.
Tak jak w każdym domu, wszystko się zużywa i eksploatuje. Tutaj też wymaga po prostu ciągłego wymiany łóżek, wersalek. No, staram się to robić na bieżąco, jednak potrzeby są, są duże. Najbardziej potrzebną i taką konieczną, takie naprawdę elementarne A B C funkcjonowania domu jest wyeksploatowana sieć wodno-kanalizacyjna i ciepłownicza. Dlatego w tej chwili po prostu staramy się o dofinansowanie. Złożyliśmy też stosowne wnioski. Już mamy informację, że pozytywnie prawdopodobnie będą ocenione. Jednak to jest tylko pięćdziesiąt procent. Potrzebne nam jest jeszcze drugie pięćdziesiąt procent wkładu, żeby po prostu te inwestycje zrealizować.
Otrzymywane dotychczas dotacje wystarczają jedynie na codzienne wydatki.
Nasze dotacje, jakie otrzymujemy, są to dotacje na działania bieżące, czyli wynagrodzenia, media, wyżywienie. Nie otrzymujemy środków inwestycyjnych i dlatego to po prostu z tych pieniążków nie ma, nie ma szans, żebyśmy my mogli doinwestować.
Wniosek o niezbędne remonty opiewa na kwotę półtora miliona złotych. Jeśli uda się pozyskać brakujące środki, prace ruszą jeszcze w tym roku.